Siema, siema, 15 października, środa. Mamy już piękną, złotą jesień. A co idzie razem z jesienią? Sezon na poranne mgły. Dzisiaj prognozy już od wczoraj napawały optymizmem, pomarańczowe słupki wysoko, więc już dzień wcześniej trzeba było zacząć pilnować, jak będzie rozwijała się sytuacja, no bo jak wiemy, z tymi mgłami i z tymi prognozami jest bardzo różnie. Czasami jest tak, że prognozy przewidują mgły i one będą. Czasami przewidują, ich nie będzie, a czasami ich nie przewidują i mgły się pojawiają. Dlatego też niestety czasami jest to jedna wielka loteria, z którą niestety jako droniarze często trzeba się liczyć i z tym, że nie każde poranne wyjście na polowanie na mgły będzie udane. Statystycznie gdzieś tam najczęściej te mgły nachodzą z nadpraskiej strony, ewentualnie czasami te mgły zatrzymują się po praskiej stronie na wysokości Wisły, a czasami jest tak, że te mgły przechodzą przez Wisłę. A czasami jest tak, akurat tak jak dzisiaj mi się wydaje, patrząc po kamerach, bo my akurat mamy ten dobrobyt, że tak naprawdę na bieżąco można sprawdzać, jak sytuacja mgielna wygląda. Duża ilość kamer, która dzisiaj jest porozmieszczana po wieżowcach, pozwala kontrolować sytuację z naprawdę sporej wysokości, a nie oszukujmy się, że to te wieżowce najczęściej podczas tych mgielnych ujęć gdzieś tam są w naszym centrum uwagi, ponieważ robią największe wrażenie. Pierwszy start jeszcze przed wschodem od strony praskiej. Chciałem po prostu zorientować się, czy faktycznie te mgły są tak wysoko. I tu macie ujęcie na 120 metrach. Jeszcze ciemno, jak widać, jak im bardziej płynął w dół, gdzieś tam było widać, że to się rozrzedza, ale niestety prawą stronę dzisiaj odpuszczamy. Potem kierowałem się od linii Narodowego do ronda de Gaulle'a i tutaj momentami zaczęło gdzieś się fajnie przebijać, jednak już po pierwszych ujęciach wydaje się być, że dzisiaj to nie jest ten idealny dzień. Najpierw dość wysokie, zasłaniające całkowicie wieżowce obłoczki, potem z czasem delikatnie przerzedzające się, co pozwoliło na nakręcenie kilku ujęć.
Ale ten odcinek dzisiaj to będzie odcinkiem narzekania. Jednak, tak jak mówię, z mgłami jest różnie. Mogą być mgły, tak jak w tamtym roku, na które sam się spóźniłem. I chyba ten najlepszy warun mi uciekł. Tu macie gdzieś film wam skoczy poprzedniego roku z jesieni. W tym roku już mieliśmy mgły, były naprawdę fajne. Niestety ten dzień przestrzeliłem, a czasami ciężko trafić, żeby spotkało się kilka różnych zmiennych. Żeby nie być w pracy, przypilnować, akurat trafić, że ta mgła gdzieś tam będzie i trafić to, żeby była taka, jak powinna być. A gdzieś tam statystycznie na przestrzeni tych 5 lat jak latam, no to te takie fajne mgły, no to uśredniając gdzieś raz na sezon. Raz w sezonie wiosennym, raz w sezonie jesiennym. I to gdzieś tam uśredniając wszystko, bo były lata takie, że nie trafił się idealny warun, a był któryś rok, że ze 2-3 razy się trafiło. Tym bardziej, że to pierwszy sezon, kiedy mamy otwarty ten wąski pasek między strefami SOP, co pozwala na złapanie nowych, ciekawych ujęć, a te, które najbardziej mnie interesowało, czyli idealnie symetryczne na wysokości 100 metrów, gdzie Pałac Kultury jest w centrum kadru i mgła pięknie ścieli się na jego spodzie. Niestety wychodzi na to, że dzisiaj będę musiał obyć się smakiem. Już jestem w okolicach rotundy. Wygląda to z tej perspektywy dość przeciętnie. Mgły się już rozpłynęły. Na plus, że gdzieś tam delikatnie na chmurach przebija się słońce. Więc trzeba będzie po prostu poszukać i wykorzystać te warunki, które są, bo miejscami, nie wiem jak to dobrze widać na kamerze, akurat Pałac Kultury, gdzieś już te mgły, te obłoczki już go opuściły, ale tutaj Warso jeszcze widać, u dołu gdzieś tam się ściele, tam w okolicach Złotej też gdzieś tam się delikatnie ścieli, ale już tam dalej na horyzoncie widać w kierunku gdzieś tam Feminy, w kierunku Woli. Już wydaje się być rzadko, chociaż tam jak dalej się patrzy na horyzont, to jeszcze jest szaro. Może jest szansa, że jeszcze gdzieś to pójdzie w którymś kierunku, ponieważ jeżeli na początku, akurat mówię tutaj na przykładzie Warszawy, bo jeżeli gdzieś tam latamy na terenach otwartych, gdzie tych punktów odniesienia nie ma, no to z tymi mgłami jest trochę inaczej. Wtedy korzystamy z tego, co jest po prostu przy ziemi, czy to będzie na wysokości 20 metrów, czy 50, jeżeli nie macie punktów, które wystają, no tak naprawdę mgła jest mgła po prostu, tak? I to się po prostu ściele. Tutaj, gdzie mamy naprawdę zajebiste punkty odniesienia i gdzie naprawdę można szukać fajnych kadrów i gdzie zależy nam na tym, żeby ta mgła jednak na dole się ścieliła i odcinała nam fajnie budynki. Ja, że jestem osobą, która dość sporo chodzi, no to oczywiście baterię w kangurku trzeba wystartować, ponieważ samo gadanie o tych mgłach nie zrobi nam ładnych ujęć.
A czasami z góry to wszystko wygląda całkowicie inaczej. I pomimo tego, że przed chwilą mówiłem, że to wygląda dość rzadko, no to na pewnym pułapie nawet pojedyncze te obłoczki potrafią robić naprawdę super robotę i potrafią sprawić, że ten jeden kadr, dla którego wstaliście, może stać się faktem. Idę teraz w kierunku Woli, ponieważ gdzieś tam na niektórych kadrach było widać, że gdzieś tam od ronda ONZ gdzieś to jeszcze się trzyma, więc będę na bieżąco sobie obserwował miejsce, z którego wystartować. Oczywiście dla ciekawskich wrzucam screena ze strony drony ULC. Faza planowania takiego poranka. Czasami nie ma co planować. Zrobiłem chyba 5-6 misji, jak dobrze pamiętam. Tak, żeby być gotowym na każdy ewentualny obszar, gdzie gdzieś tam przez myśl mi przeszło, żeby móc wystartować. Najsłynniejszy klocek w Polsce, Muzeum Sztuki Nowoczesnej. Ogólnie nie lubię tego budynku w tym miejscu. Jeżeli chodzi o jego wygląd, nie wiem, bryła. Ogólnie rzecz mówiąc jest zajebista. Podoba mi się. Budynek jak budynek mi się podoba, tylko nie tu. Kto dał zgodę na to, żeby postawić go przy Pałacu Kultury. To miejsce tutaj dookoła, a przynajmniej gdzieś tam sobie pogdybam, bo taka wizja w mojej głowie na to miejsce gdzieś tam byłaby najfajniejsza, gdyby z parku i z całego terenu dookoła Pałacu Kultury zrobić taki warszawski Central Park trochę. Nasadzić drzew, zrobić ścieżki, jakieś place, jakieś siłownie, jakieś takie po prostu tak, żeby ludzie, a szczególnie dla mnie z perspektywy osoby, która gdzieś tam lubi ładne kadry, to pomimo tego, że budynek jest naprawdę ładny, no po prostu nie pasuje mi tutaj. Niestety trzeba się z tym pogodzić. To nie Simsy, nie przestawimy go. Ale teraz jak sobie idę, to aż tam z daleka nie było aż tak tego widać za mną teraz.
Te wszystkie wieżowce przydymione. Zobaczymy, na jakim pułapie, bo patrząc po niektórych może być na styk, chociaż złota duża część wystaje. Więc jest szansa na coś fajnego. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że tą pierwszą baterię przepaliłem sobie tam na linii mostu Poniatowskiego, Ronda de Gaulle'a, tam gdzie jeszcze mieliśmy warun taki, taki, taki. Ogólnie ten warun jest taki, taki, ale może coś jeszcze wpadnie. Godzina 8, czyli jakieś godzinka 15 po wschodzie. Czyli mam jakieś pół godzinki do 45 minut, zanim te ewentualne słońce. Tu mamy teraz słońce, nad nim jeszcze jest delikatna warstwa chmur, a potem tych chmur już nie ma, więc prawdopodobnie będzie ostro paliło. Bo nie spodziewam się, żeby gdzieś tam mgła super długo się gdzieś tam się utrzymywała, chociaż miejscami to tutaj fajnie wygląda. Najgorsze właśnie to, że to tylko jedna bateria mi została i że będę musiał chyba ją troszeczkę rozdzielić na pół, bo chciałbym jeszcze zrobić sobie szybki start tutaj. O, właśnie teraz wychodzi słońce, bo chciałbym sobie wystartować tutaj, na szybko zrobić dosłownie 2-3 ujęcia i jeszcze podskoczyć sobie albo na rondo ONZ, które zaraz niedaleko tutaj jest, albo pójść w bank, pójść za Spire, tam za Plac Europejski, tu na mapie wam wyskoczy, w które miejsce, tak żeby już wyskoczyć ze strefy Frontexu i żeby się nie przeciąg bujać, i tam już jest też 100 metrów, więc zobaczymy. Zobaczymy, będę na bieżąco obserwował, jak to wygląda. No bo mgły i poranki z mgłami są dynamiczne. Największy minus jeszcze mglistych poranków, no to oczywiście mokre ławki. Ale już doświadczenie nauczyło coś takiego. Załatwia sprawę. Z czasem zrobiłem się delikatnie leniwy, jeżeli chodzi o latanie. Nawiewa teraz nad Woli, ta mgła nadlatuje. Tam już robi się rzadko, ale to zobaczycie zaraz. W sumie znów was postawię w takim miejscu i będę się powoli rozpakowywał. Druga pusta. Na mgłę zdecydowanie przydałby się większy zapas baterii, bo czasami te poranki się po prostu przedłużają, a też czasami jestem zachłanny, jeżeli chodzi o te mgły. Wiem, że jest bardzo dużo, dużo osób, które podskakują, tylko strzelają sobie spota i lecą dalej. A ja gdzieś tam staram się zawsze w różnych kombinacjach, w różnych perspektywach, z różnych miejsc i o różnych porach. Jak po siódmej mamy wschód, to te słońce jeszcze bardzo nisko idące. Fajnie gdzieś tam potrafi, chyba mam gdzieś takie zdjęcie, wrzucę wam je tutaj, takie nisko idące słońce. Gdzieś tam fajny efekt może robić na chmurach. Dobra, kończę,
Gadać.
bo widzę, że fajnie nawiewa i trzeba to wykorzystać.
Całkiem dynamiczna dzisiaj ta mgła. Powiem wam, że ciężko będzie ją trafić, bo teraz słońce zaczęło wschodzić coraz wyżej i mgła zaczęła się podnosić. W tej chwili nagram wam z ekranu telefonu z kamer od Sokołów, gdzie mamy najlepszy podgląd na tą część centrum w kierunku Woli. I gdzie jak wystają czubki budynków, takie większe troszeczkę części, no to widać, że warun może być naprawdę fajny. A w tej chwili, tak jak widzę na telefonie, no to wszystkie wieżowce przykryte są w tej chwili kołderką, więc cóż, pozostaje czekać, bo jest opcja, że za niedługo może zacząć schodzić i wtedy się odsłoni, a jest opcja taka, że pójdzie w górę i za chwilę zasłoni wszystkie wieżowce i już nic z tego nie będzie, więc po prostu trzeba czekać, a w tym czasie ja sobie pójdę po kawę, bo godzina 9, a już teraz jesienne pory, przymrozki, no to naprawdę wypadałoby się delikatnie rozgrzać. Trochę poczekałem, przejrzałem już sobie materiały z drona na końcówkach tej baterii, które miałem i szczerze, pomimo tego, że warun wcześniej był jaki był i że tak według mnie troszeczkę wystrzelałem się z baterii przed tym, co mamy teraz, bo w tej chwili gdzieś tam cały czas spoglądałem na te kamery, no to od Sokołów fajnie widać, że wszystkie wieżowce od góry zalane, więc na razie jest za wysoko, trzeba chwilę poczekać na to, może opadnie, a może nie opadnie. Czasowo jest już za 10 dziesiąta. Za mną możecie już zobaczyć w kierunku od ronda ONZ, w kierunku Żoliborza już wieżowce praktycznie wszystkie widać. Nie widać żadnych chmurek. Tutaj mamy złotą. Złotej nie ma. A tam jeszcze dalej za mną w kierunku Ronda Daszyńskiego, w okolicach Ronda Daszyńskiego też widać, że jeszcze mleko wylane, więc dzisiaj ten warun taki w kratkę.
Nie było takiej idealnej mgły. Raz wyższa, raz niższa, raz wieje. A tak jak mówiłem, troszeczkę ze względu na to, że się wystrzelam, no to poluję na taki gdzieś tam złoty strzał. Coraz ostrzejsze słońce się przebija, dlatego też prawdopodobnie będą to ostatnie momenty. O! Zobaczcie. Rzadko się zdarza. Rzadko się zdarza, chociaż coraz częściej patrzę w Warszawie, że kontrolerzy na wieży puszczają check-iny z automatu. Jeszcze od razu sprawdzę, bo tam nie było informacji o korekcji wysokości. Zobaczcie, 100 metrów. A był okres jakiś czas temu, że bardzo często się zdarzało, że pomimo tego, że mieliście misję na 100, tam 120 metrów, no to kontrolerzy robili ciach na 50 na przykład. A tutaj na przykład, tak jak mamy dzisiaj, no to 50 metrów mogłoby być krucho i wtedy trzeba dzwonić, pytać się, nieraz jakby się zdarzało. I gdzieś tam momentami było to, mówiąc wprost, upierdliwe. Nie wiem, czy coś się zmieniło, czy może pechowo trafiałem, ale naprawdę był bardzo długi okres, kiedy te check-iny były modyfikowane i po prostu trzeba było dzwonić i zawracać dupę kontrolerom na wieży. Gdzieś naprawdę fajnie ta mgła otula złotą, więc będę celował, żeby jakieś fajne ujęcie złapać ze złotej. Prawdopodobnie tutaj od ronda ONZ w kierunku Warso też sobie symetryczne ujęcie będę chciał złapać. Czasami już w tych lotach nie chodzi o to, żeby gdzieś tam, nie wiem, ale po prostu, żeby sobie zwiększać taką bazę ujęć. Tam sobie czasami publikuję, no to nawet odświeżam sobie ujęcia z poprzednich lat, z poprzednich tych, więc po prostu fajnie tą bazę cały czas sukcesywnie sobie powiększać. No i tym bardziej, że cały czas, pomimo upływu 5 lat, jest bardzo duża zajawka na to całe latanie, no to po prostu każdy waron, pomimo tego, że czasami te wschody, te mgły, te jesienne poranki nie wychodzą tak, jakbym chciał, no to raczej nie wracam zły, tylko jakby to jest kolejne gdzieś tam doświadczenie i po prostu z wyjścia na wyjście, nie to po prostu, żeby spadały oczekiwania, ale po prostu rośnie świadomość tego, że bywa różnie i że nie ma co iść z takim nastawieniem, że mgła, zajebiście, przyniosę coś epickiego. Po prostu może być tak, że nie przyniesiecie żadnego takiego, powiedzmy, ujęcia, które wyrwie z kapci, ale po prostu najważniejsze jest to, żeby polatać, złapać fajne kadry i żeby po prostu dobrze się bawić.
I chyba mam ujęcie, po które ten cały poranek był. Jedno miałem jeszcze wcześniejsze, teraz to drugie na rondzie ONZ. Dosłownie 5 minut później złota odsłoniła się zza chmur, więc już pomimo tego, że leci zaraz czwarta godzina, to poranek można uznać za udany. Ale naprawdę, naprawdę bardzo ciekawa ta mgła, bo wygląda w tej chwili to, jak się patrzy z drona dookoła, to jakby tak gdzieś w okolicach ronda de Gaulle'a wbił pineskę, wyznaczył taki promień 600-700 metrów, zrobił koło, no to w tym promieniu w tej chwili już mgieł nie mamy, a cała Warszawa dookoła jest otoczona mgłą, bardzo wysoką, bo w tej chwili jak jest tam chyba jedno ujęcie w kierunku ronda Daszyńskiego, no to widać, że górne partie tych wieżowców są przykryte, więc niestety dzisiaj ładnego odcięcia na wieżowcach nie było. Mi zostało jeszcze 45% baterii, więc mamy takie 50 minut lotu. Idę jeszcze na chwilę pod Norblina, ale wydaje mi się, że na dzisiaj to już może być na wszystko. Ale nigdy nie mówię nigdy, bo to zawsze, bo to sytuacja, tak jak mówiłem, gdzieś tam dynamicznie potrafi się zmieniać i może gdzieś tam jeszcze jakieś ujęcie na szybko wpadnie. Tak jak wspomniałem, sytuacja po prostu jest dynamiczna. Odpuszczam sobie latanie, bo nie zdążyłem do niego dojść i już to gdzieś tam się rozwiało. Dlatego też, jeżeli dzisiejszy film z poranka Wam się spodobał, było troszeczkę narzekania, było trochę wszystkiego, no ale takie te jesienne poranki, szczególnie te mgliste są. Ja wracam z kilkoma w miarę spoko ujęciami, z jednym spoko zdjęciem. Myślałem, czy bym mógł to nie wrzucić, ale jeżeli chcecie je zobaczyć, no to tam na dole jest Instagram. Możecie wejść prawdopodobnie dzisiaj, albo jutro się pojawi. Dzisiaj, w sensie dzisiaj, od dzisiaj, a nie dzisiaj. Od kiedy wy to zobaczycie prawdopodobnie w sobotę albo w niedzielę. Zapraszam do obserwacji. Z wszystkich wylotów materiały zawsze tam się pojawiają. Jest ich dużo więcej poza tymi ujęciami. Zachęcam do zostawienia lajka, suba. Sekcja komentarzy klasycznie jest wasza. Ojejku. Kurwa, czkawka. Klasycznie sekcja komentarzy jest wasza. Mam nadzieję, że jeszcze uda się wyskoczyć na jakiś jesienny poranek, no bo faktycznie zaczęło się już to, znaczy wszystko, no już jest kolorowo po prostu, jest ta jesień, której oczekujemy, więc fajnie. Fajnie, fajnie. Może jeszcze jakieś mgły się trafią. Pilnujcie za tydzień, bo będzie fajny film, mi się wydaje, bo jedziemy w pewne miejsce z kimś. Też łapać jesień, ale nie tylko jesień, jedziemy tam w innym celu. Jednodniowy wypad taki dronowo-fotograficzny, więc może być ciekawy. Więc z ręką na pulsie trzymajcie się i do zobaczenia.